Halo, halo, dzień dobry, witam Was, kochane. Czekajcie. O, jestem. Dzień dobry, Judyta Jaworska, Strateg Biznesowej. Przepraszam, Judyta Kampanio, zmieniłam nazwisko, muszę się przyzwyczaić. E, dawno mnie nie było, zrobiłam sobie majówkową przerwę, bardzo tego potrzebowałam i między innymi w trakcie majówki pomyślałam, wpadłam na pomysł, jak jeszcze lepiej pokazać Wam, e, w jaki sposób podchodzić do tego storytellingu, ponieważ to nie wystarczy tylko opowiadać historię transformacji, trzeba wiedzieć, jak to robić zajebiście. Jak to robić zajebiście, czyli jak połączyć to, co w Twoim życiu się wydarzyło, jaką Ty transformację przeżyłaś, z tym, jak dokładnie teraz pomożesz osobom, które są w tym samym miejscu, w którym Ty byłaś jakiś czas temu. I tworzenie treści jest takim creme de la creme, w którym e, potrzebujesz pod, umieć odpowiednio połączyć kropki, żeby ta historia nie była przypadkowa, żeby nie była za bardzo rozjechana, żeby mówiła do odpowiednich osób, że jak już mówi do odpowiednich osób, to w odpowiedni sposób, żeby nie była tylko pokazaniem Twojego sukcesu, ale też pokazywała, jak bardzo Twoja ekspertyza będzie tym, co do tego sukcesu tych Twoich klientów zaprowadzi. Więc jest to naprawdę bardzo wielowątkowe. Do tego jeszcze musimy wziąć pod uwagę, co w tym momencie oferujemy w swoim, co w tym momencie oferujemy w swoim biznesie, czyli znowu ta historia musi prowadzić do sprzedaży tego produktu. No i e, nawet jeżeli mówimy o sprzedaży, to też potrzebujemy, e, tak jak ja do tego podchodzę, jest bardzo ważne, aby te treści nie były pustymi treściami sprzedażowymi, czyli to, o czym mówię, że moja społeczność na Instagramie to są osoby, które są jakby już gotowe do potencjalnej ze mną pracy w przyszłości, dlatego, bo każdy post, każda rolka, każdy stories mówi do tej mojej idealnej klientki, która może czerpać z darmowej wiedzy na Instagramie lub kontynuować ze mną współpracę w dalszych przestrzeniach, czyli nie ma w ogóle przestrzeni na przypadkowość. Dlatego tak e, wielowątkowy to jest aspekt, jak opowiadać tę historię transformacji i nie wystarczy, oczywiście to jest świetny początek, kiedy otworzysz swoje serce, odpalisz kamerkę i zaczniesz opowiadać, natomiast żeby przejść z takiego przychodu, który jest relatywnie, który jest fajny, ale chcesz, żeby ten przychód, przychód wszedł na jeszcze wyższy poziom, tak jak u mnie to było to te, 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 te stałe klientki w tamtym roku, aż w końcu miałam zajebisty przełom pod koniec roku, wynikało to z tego, że ja coraz bardziej zaczęłam doprecyzować tą komunikację, ona jest mniej i mniej i mniej przypadkowa. No więc w jaki sposób ja podchodzę do tworzenia treści? Po pierwsze, wiem, do kogo mówię. Cześć Sandra. Po pierwsze, wiem, do kogo mówię, czyli jak myślę sobie o swojej idealnej klientce w odzwierciedleniu mojej historii transformacji, czyli w młodszej wersji siebie, to zastanawiam się, do której mówię Judytę. I tutaj trzeba mieć właśnie też odpowiednią umiejętność i tego uczę w kursie, to w którym momencie, do której młodszej wersji siebie mówisz, ale też tak jak ty się rozwijasz w swoim biznesie, w swojej eksperckości, w swoim życiu, to twoja klientka też idzie dalej. Więc to jest taki synchronizowany taniec e, i dlatego to aktualizowanie, do kogo mówisz, odbywa się dosyć często. Tak jak ja na początku roku mówiłam do tej Judyty ze stycznia, dwa, październik dwa cztery, styczeń dwa cztery mniej więcej, w zależności o jakim produkcie mówiłam, to teraz sprzedając ten kurs mówię do Judyty październik, listopad, dlatego, bo to była już ta Judyta, która już uprawiała storytelling, ale chciała wejść z tym storytellingiem na next level i tak też się stało, dlatego tutaj sprzedaję tą pigułkę wiedzy porządną, bo to jest kurs flagowy, bo mówię do tej Judyty, która już ogarnia, już jest systematyczna, już się czuje pewnie, ale jest gotowa na więcej. Czuje, że niby jest okej, ale chce więcej, jest gotowa na kolejny krok i nie, nie chce wszystkiego skreślać, wie po prostu, że ma tutaj coś podkręcić, odnaleźć, stać się tego mistrzynią. I do tej Judyty kieruję ten swój kurs. I zobaczcie, że ja nie, nie stoję w miejscu i tak jak może się wydawać, że doprecyzuj niszę, pierwszy lęk, jaki się pojawia, że nagle jest takie oh my god, to Judyta każe mi się ograniczyć, nic z tych rzeczy. Dobrze doprecyzowana nisza sprawia, że ta klientka, ta młodsza wersja siebie, do której mówisz, to jest ta, której masz najwięcej do zaoferowania. U, u, a uaktywniasz w pełni swój potencjał. Dlatego tak jak w, w styczniu mówiłam o rozgrzewaniu społeczności na Instagramie storytellingowo, to mamy maj i w maju już mówię, jak nie tylko mówimy o rozgrzewaniu, tylko jak, czyli nie, nie wprowadzam storytellingu w swoją ofertę, ja teraz mówię, jak ten storytelling robić zajebiście, wchodzić na next level, czyli ta klientka moja już jest dojrzalsza, ona już wie, o co chodzi, już wie, jak stawiać systematyczne kroki, już wie, jak zarabiać systematycznie, już się czuje taka, że okej, to już nie jest bawienie się w biznes, tylko ja tutaj działam systematycznie Ale to już jest ta, która chce wejść na next level, która chce, nie wiem, zrezygnować z etatu albo już mieć po prostu pięciocyfrowy zarabiający biznes, nie mieć przypadkowych klientów, mieć tylko idealnych, chce mieć taki napływ klientów, z którymi będzie mogła już skalować biznes, a nie tylko się cieszyć, że coś tam systematycznie wpada. I teraz, kiedy ja mówię do tej Judyty, to dlatego, bo ja systematycznie na tej linii mojej transformacji się przesuwam, ale równolegle z moją klientką, która cały czas ze mną dojrzewa. Dlatego ja mam taki ogień, jak na przykład mówię teraz o tym kursie, bo bardzo, bardzo chcę o tym wszystkim powiedzieć, bo to jest z jednej strony wystarczająco świeże, bo, bo, bo to jest taki creme de la creme tego, co umiem, ale jest to też wystarczająco dojrzałe, bo mam x dowodów na to, że to, co uczę, działa. I teraz przykładowo, kiedy, em, kiedy mamy sprzedaż tego kursu, to jest ważne i to jest taki stały, pro, stały takie, em, stały, pro, stały, jakby stały błąd, który widzę u swoich klientek i ja też na to bardzo uważam, muszę uważać, bo to jest taki niuansik, który musi, może zadecydować o być albo nie być, czyli jak już się znajdzie, znajdę tą idealną wersję siebie Judyty z przeszłości, to później myślę, no dobra, ale to gdzie jest dokładnie ta Judyta? Bo czasami to jest kwestia, jed-, różnica jedne, jednego dnia pomiędzy mówieniem do tej klientki, która chce być zmotywowana do działania i do tej, która już jest gotowa inwestować i iść dalej. To tak jak Judyta z listopada, ona trochę się tam rozluźniła, trochę stwierdziła, że dobra, to teraz tutaj skalujemy, już mi się nie chce robić tych mentoringów. I w momencie, kiedy kliknęło mi, że hola, hola, Judyta, trochę za szybko, skup się na tym, co masz do zrobienia, tutaj doprecyzuj swoją eksperckość i to będzie twoją trampoliną do next level, to ta Judyta jest gotowa w odzwierciedleniu, tak jako młodszej wersji mnie, na kupienie tego kursu. I na samym początku, słuchajcie, w tamtym miesiącu jeszcze, mówiąc o tym kursie, sama przyłapałam się na wła-, na, na błędzie i szybko go skorygowałam. Dlatego, bo na początku mówiłam o tym, że ten kurs jest dla osób, które chcą w ogóle odkryć storytelling. A teraz mówię o tym, że storytelling nie jest dla osób, które chcą go odkryć, chcą dla osób, które chcą wejść na next level z tym storytellingiem, chcą zawsze trafiać do gotowych klientów. I zobaczcie, jaka to jest ogromna różnica. Ja jako Judyta z przeszłości mówiłam do, za-, u-, zaczęłam ba-, bawić się, można powiedzieć, mniej lub bardziej świadomie storytellingiem już w kwietniu rok temu. Natomiast dopiero w listopadzie byłam gotowa wejść na to na next level, dlatego, bo zaczęłam widzieć, że poprzez własną praktykę, że to storytelling sam w sobie jest zajebisty, ale jest tam jeszcze bardzo dużo rzeczy do doprecyzowania pomiędzy moją historią a strategią, jaką wprowadzam w sprzedaży, aby on faktycznie mnie wziął na next level do tych dziesięciu, piętnastu, dwudziestu i tak dalej tysięcy, do napływu idealnych, gotowych klientów do pracy. I dlatego zobaczcie, zamiast mówić o nauczę Cię po raz pierwszy, nauczę Cię w ogóle, że istnieje coś takiego jak cześć Kasia, jak sprzedaż storytellingowa, w kursie oczywiście, że przejdę przez podstawy, no bo musimy po kolei to ogarnąć, ale w kursie powiem, jak to zrobić zajebiście, żeby nie było już przestrzeni na jakiekolwiek błędy, na jakiekolwiek kompromisy, z kim pracujesz, z kim nie pracujesz, tylko po prostu wchodzimy na next level, tak jak ja wtedy pod koniec tamtego roku zrezygnowałam z etatu i już nie musiałam na niego wracać, dlatego, bo tak dopięłam sobie tą metodologię sprzedaży storytellingowej. I zobaczcie, jaka to jest drastyczna różnica między jednym a drugim, bo tutaj już mówię do osób na zupełnie innym poziomie gotowości i dojrzałości biznesowej. I tak samo jak Wy sprzedajecie swoje produkty, to jest hiper, hiper ważne, abyście zwracały uwagę, czy mówisz do tej klientki, do tej wersji siebie, która już wiedziała, że jest problem, znaczy jest problem i trzeba się nim zająć, czy ta, która wiedziała, że jest problem, trzeba się nim zająć i jest gotowa się nim zająć, jest gotowa do niego stanąć. I wtedy nawet sobie prześledź swoje obecne treści sprzedażowe, zobaczysz, że komunikaty wyglądają zupełnie, zupełnie inaczej. Dlatego tak jak ja na przykład mogłabym o tym kursie mówiąc swoją historią, kiedy te dwa lata temu założyłam firmę, później, e, o Jezu nie, trzy i pół roku temu, później zrezygnowałam z etatu, później e, e, musiałam wrócić na ten etat, zamknęłam firmę i tak dalej, czyli mówiłam o tej Judycie sprzed, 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 o Jezu, półtora roku, czy praktycznie dwóch lat, a teraz zobaczcie, że już przesunę, przesuwam się i mówię o tej Judycie troszkę już, która jest bliżej mnie, bo ona już jest na innym etapie, czyli już pewnie, pewną edukację, pewne tematy wyczerpuję, ale nie dlatego, że mówię, dobra, ja do tej już nie mówię, teraz mówię sobie do tej, czyli nie ma takiego focha, no dobra, to ja już chcę z tymi, a nie z tymi, to w ogóle nie jest o tym. To jest o tym, że ty właśnie tak prowadzisz swoją klientkę, że ona wie, że ty cały czas będziesz o ten krok do przodu, czyli e, moje klientki już mają obcykane, że jest coś takiego jak sprzedaż storytellingowa, żyją tym na co dzień w moim świecie, a teraz w kursie staną się tego mistrzyniami i wejdą po prostu na kolejny level rozwoju swojego biznesu. Czyli dosłownie zobaczcie, jak to jest, że ja sobie śledzę siebie, jak ja się rozwijam w swoim biznesie I dokładnie tymi samymi krokami rozwijam swoich klientów w swoich produktach, oczywiście też wyciągając wnioski i eliminując takie kroki, jakie podjęłam, które wiem, że były błędami i po prostu ich nie powtarzamy, tak? Nie, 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 nie przekazuję tych błędów dalej, tylko mówię, słuchajcie, tu zrobiłam taki błąd, tak go skorygowałam, idziemy dalej i idziemy w tą stronę. I w momencie, kiedy już dochodzi do tworzenia różnych treści, to to, co sobie zapamiętaj i to, w jaki sposób ja tworzę jakiekolwiek treści, czy to jest do kursu, czy do innego produktu, zaraz znowu będę zapraszać do członkostwa, to musisz połączyć sobie, sobie kropki pomiędzy tym, jaką ty mia-, jaki ty miałaś problem, jak go rozwiązałaś i jaki masz dzisiaj sukces, więc tu sobie gadamy o tym, miałam taki problem, takie zastosowałam rozwiązanie, taki mam sukces. To jest taka podstawowa formuła storytellingowa, którą powtarzam wszędzie, w każdych szablonach, w każdym podejściu, bo to ci po prostu bardzo układa tą strukturę, ale żeby ta historia nie, nie ostała się na etapie o wow, ale ona fajne rzeczy osiągnęła, brawo ty, tylko żeby było wow, ale ona fajne rzeczy osiągnęła, jesteś moją inspiracją, o kurde, ona wie, jak to, tego mnie teraz nauczyć, jesteś moją mentorką, bo to jest ogromna różnica, to musisz umieć połączyć kropki pomiędzy tym, jakie ty masz rozwi-, jakie ty zastosowałaś rozwiązanie w swoim życiu, że osiągnęłaś ten sukces i jak to rozwiązanie zapakowałaś w swoją ekspertyzę i w swoje produkty. I to jest ten przykład, który lubię podawać. Nie wystarczy, że sąsiadka twoja schudła, żebyś ty chciała się od niej uczyć, możesz się nią inspirować i się jej zapytać, o Boże, to do jakiej dietetyczki chodzisz, ale jeżeli ona się tak zaprezentuje, że ona schudła poprzez swoją własną metodologię, bo jest dietetykiem i prowadzi też innych i pokazuje, opowiada ci o tym, to wtedy ty masz nie tylko o wow, ale zajebiście, że tak schudłeś, tylko okej, to ja chcę zastosować twoją metodę. I tu jest bardzo, bardzo ważne, aby te treści łączyły ze sobą kropki. Dlatego ja w ten sposób tworzę swoje treści, czyli zobaczcie, że nie mam przypadkowych treści storytellingowych, nie mam takie, och, no dobra, to dzisiaj powiem o tym, bo to jest takie fajne. Masę rzeczy mam Wam ochotę powiedzieć i kiedyś te, ta masa pomysłów sprawiała, że e, czekajcie, e, e, ta, ta masa pomysłów sprawiała, że aż miałam takie poczucie, że ja teraz to wszystko mam powiedzieć i, i były dni, kiedy chciałam powiedzieć wszystko, były dni, kiedy miałam znowu totalną pustkę, a finalnie miałam totalny chaos. To teraz tak nie mam, dlatego, bo ja mogę mieć milion historii, milion pomysłów, natomiast ta, ja to przepuszczam przez filtr tego, co jest faktycznie potrzebne. To nie chodzi o to, że ja tu przychodzę i powiem, ach, opowiem Wam, będziecie sobie mnie słuchały. Ja tu przychodzę intencjonalnie, czyli jakąkolwiek historię opowiadam poprzez rolki, stories, posty czy live'y, one są intencjonalne, więc jeżeli ja Ci mówię o tym, przykładowo, jak bardzo długo opowiem, jak teraz Ci mówię o tym, jak mm, w listopadzie miałam już ten kolejny miesiąc, kiedy ten mój przychód był stały, a później miałam chwilowy spadek i później zajebiście mi to wzrosło, tak jak ostatnio dzieliłam się tą historią, możesz sobie tam przeskrolować, to po co się nią dzieliłam? Po to, aby Ci pokazać, jak doprecyzowanie mojej niszy, skupienie się na mojej ekspertyzie i wokół tego stworzenie całego storytellingu, wyskoczy, czyli zbudowałam bardzo silne fundamenty, było, było trampoliną do skoku finansowego. Więc jeżeli ja na przykład mówię o pieniądzach, opowiadam o swoich wynikach, nie robię tego, o patrzcie jak fajnie, że zarobiłam, tylko chodź, bo zarobiłam tyle, bo chcę, żebyś ty też mogła zarabiać tyle i jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej. Cześć Sylwia, dawno cię nie widziałam. I w momencie, kiedy mówię Ci, że ja, jak ja to robię właśnie, jakimi metodami, jaką sprzedażą storytellingową, skąd ja wiem, do kogo mówię poprzez tą rozmawianie z tą idealną wersją siebie z przeszłości i tak dalej, i tak dalej, to pokazuję Ci tą drogę do. Więc jakiekolwiek historie teraz będziesz publikować, tworzyć, to się zastanawiaj, ok, to do kogo ja mówię, co ta osoba ma ode mnie usłyszeć, tak abym mogła jej pomóc zrobić ten jeden krok do przodu w tej drodze, w której ją prowadzę. I w momencie, kiedy ta dana treść ma coś sprzedawać, to koniecznie w tej historii, w której przemycasz problem, rozwiązanie, efekt, połącz kropki, jak to się ma do tego, co sprzedajesz. To musi być ze sobą spójne, bo inaczej powstaje chaos, inaczej klienci albo kompletnie już nie wiedzą, od czego jesteś, nie daj Boże, jeszcze za każdym razem mówisz o zupełnie czymś innym i totalnie się nie trzyma kupy, co chwila wymyślasz nowy produkt, nową niszę, to tak naprawdę zostaje z tego tylko chaos. A nawet może być moment, w którym masz takie dobre, ja mówię do dwóch rodzajów klientek, ja tym dwóm rodzajom klientkom sprzedaję nawet jeden produkt, więc w sumie jestem całkiem ogarnięta i systematyczna, to nadal to nie będzie wystarczające, dlatego że jeżeli raz mówisz do jednej klientki, a raz do drugiej, to te, te wiadomości, te historie się wzajemnie negują. Bo jeżeli na przykład ja usłyszę, przykładowo chcę się nauczyć o inwestowaniu i znajduję sobie jakąś osobę i ona mi mówi, chodź, nauczę cię w tym kursie inwestowania, mani, inwestowania, nie wiem, poczekajcie, trudny przykład sobie znalazłam. Um, Wiem. Przykładowo, chcesz nauczyć swoje klientki manifestowania i powiesz im, nauczę cię manifestowania partnera, manifestowania superfigury, manifestowania domu i tak dalej, i tak dalej, to tak naprawdę, jeżeli ona chce zamanifestować partnera, to wtedy, jak ona usłyszy dziesięć powodów, dla których można przyjść do ciebie na ten warsztat zmanifestowania, to że między innymi jest podany jej powód, czyli zamanifestowanie partnera, ta wiadomość się wygłuszy, bo ona właśnie nie zobaczy cię jako ekspertkę od manifestacji partnera, zobaczy cię jako od manifestacji ogólnie. Więc jeżeli ja będę miała do wyboru ekspertkę od manifestowania czegokolwiek i obok ekspertkę od manifestowania właśnie partnera i jeszcze pokazujące, w jaki sposób ona to zrobiła, to oczywiście, że wybiorę tą osobę, która się w tym specjalizuje. I na tym polega magia klarowności komunikacji. Sylwia pyta, a jak dostosować te rady dla kogoś, kto jest terapeutką i robi kursy holistyczne oraz sesje jeden na jeden, które są różne w zależności od tego, z czym przychodzi klientka, klient? No to wtedy, Sylwia, potrzebujesz wrócić do początku, czyli do siebie, do której przyszło- wersji z przeszłości mówisz, bo nawet jeżeli ci się wydaje, że te powody są różne, to powodem, który to wszystko, aspektem, który to wszystko łączy, to jesteś ty. Czyli tak jak ja na przykład uczę o doprecyzowaniu niszy, z historii transformacji, uczę sprzedaży storytellingowej, uczę o mindsetie finansowym teraz w członkostwie, później o pewności siebie ekspertki, to zobacz, że te, te, te powody są coraz, można powiedzieć, że są podobne i różne, ale one są takie same, dlatego, bo celem mojej idealnej klientki jest zajebiste zarabianie, robiąc to, co kocha, a droga, jaką ja toruję w, tych, w tym portfolio i w różnych ofertach, jest wyznaczona tym, w jaki sposób ja się w tym rozwinęłam. Więc zobacz sobie, co łączy te wszystkie elementy tych różnych powodów i to, co polecam na początek, to zostawić na chwilę w ogóle klientów, że ci klienci przychodzą z różnymi powodami. Wyobraź sobie na razie tak, jakbyś ty miała być swoją własną klientką, czyli rozpisz sobie tą własną historię transformacji, bo jak będziesz próbowała dostosować swoje oferty i swój komunikat do każdego rodzaju klientki, to zwariujesz, że tak powiem, to powstaje chaos, a te klientki, które finalnie przyjdą z różnymi trochę historiami niż jest faktycznie twoja, to też jest okej, bo jeżeli ty każdym postem będziesz chciała zadowolić każdego rodzaju klientkę, to nie zadowolisz żadną. Dlatego tak ważne jest właśnie w tej metodologii, którą uczę, aby skupić się najpierw na sobie i żebyś miała taką jedną idealną klientkę w młodszej wersji ciebie jako wyznacznik twojego komunikatu, to wtedy Ci się to wszystko porozkłada, bo inaczej właśnie będzie takie all over the place, a dzięki rozłożeniu tego według Twojej własnej ewolucji, tego chociażby portfolio produktowego, to Ci się przepięknie te kropki połączą, będziesz wiedziała, gdzie po kolei, kiedy klienta poprowadzić i wtedy komunikat na Instagramie robi się zajebiście spójny. I właśnie tego wszystkiego uczę w kursie Zamień obserwujących w kupujących, bo tam idziemy właśnie po kolei. I to, co jest zajebiste, że po prostu wtedy nie masz takiego, o zaraz, to mówię do tej, do tej osoby, tylko po prostu e, tak jak ty wiesz, co się wydarzyło w twoim życiu i oczywiście właśnie wymaga to takiego samopoznania, to wtedy ty nabierasz tej zajebistej pewności siebie, jak prowadzić swoich klientów, nawet jeżeli, tak jak ja jestem teraz w tej fazie, kiedy tych klientów mam coraz więcej i w coraz szerszych przestrzeniach, mój fokus jest na jednej linii, nie próbuję powiedzieć do każdej idealnej klientki, mówię do jednego archetypu mojej idealnej klientki, a moje klientki z różnych środowisk, ale o tych samych wartościach już znajdują sobie w tych moich historiach i moich edukacjach swoje elementy, z których chcą czerpać. Daj mi znać, czy odpowiedziałam Ci na Twoje pytanie. Dobra, kochane, więc to jest właściwie tyle. Zapraszam Was w środę, już nagrywam w środę pierwszy moduł, kurs Zamień obserwujących w kupujących. I jest to taka przestrzeń, która zawiera wszystko to, co uzyskałabyś u mnie pracując ze, mnie na mentoringu, ze mną na mentoringu jeden na jeden i ta wiedza pewnie w pracy ze mną jeden na jeden, która jest już takim high, high ticketem, rozłożyłaby się pewnie na sześć miesięcy, bo mam klientki, które właśnie kończą trzy pakietowe mentoringi i nadal nie dotknęłyśmy, szczerze myślę, trzydzieści procent tego, co nauczę Was w tym kursie. Więc nawet jeżeli masz takie super, ale Judyta, ja wolę one on one, zajebiście, będę mega zachwycona pracując z Tobą jeden na jeden, natomiast nie ma sensu, żebyś była u mnie w pracy jeden na jeden, jeśli nie będziesz miała tej wiedzy na przykład z tego kursu, bo po prostu zapłacisz kilka razy więcej za coś, co możesz i tak na żywo ze mną, bo ja to nagrywam na żywo, więc to jest niesamowite, żeby teraz dołączyć. I na końcu jeszcze będziesz miała Q and A, więc jeszcze sobie y, y, odpowiemy na pewne pytania, a w drugiej kolejności zaproszę się, Ciebie na mentoring. I tam też jest w ogóle opcja kupienia sobie trzech e, lub jednego mentoringu dodatkowo ze mną już w ramach pakietu tego kursu. Tam jest ograniczona liczba osób, bo oczywiście nie jestem w stanie przyjąć nieograniczonej. I naprawdę to jest miejsce, w którym to wszystko, co sprawia, że ja dzisiaj potrafię tak dynamicznie i, i sprawnie i szybko tak naprawdę nawigować rozwojem mojego biznesu, który potrafił mieć skoki razy dwa na przełomie tego roku, jeżeli chodzi o przychody i o ilość klientek, to jest dzięki tej metodologii, w której, tak jak odpowiedziałam Sylwii, nie, nie miesza mi się w to w głowie, to jaki teraz produkt, a taki klient, a taki, a ten powiedział mi to, a ten powiedział mi tamto, a ja mogłabym i tak pomagać, i tak, bo przecież mamy tyle talentów. Mi się to nie miesza, bo moim wyznacznikiem jest moja własna historia transformacji i w kursie pokazuję Wam, jak sobie te kropki między Twoją historią a Twoją strategią i e, komunikacji, sprzedaży portfolio tak połączyć, że zobaczysz, że to się po prostu staje logiczne. Nie próbujesz domyślić się, co klient ma na myśli, czego, co akurat teraz się sprzeda. Ty jako pewna siebie przewodniczka po prostu prowadzisz swoich klientów do tego, dlatego wtedy jak się staje do sprzedaży, to się do niej nie sprzedaje jak do oh my god, może ktoś kupi, może ktoś zrozumie, o co mi chodzi, tylko jak pewna siebie ekspertka, która wie, że właśnie tego twoi klienci potrzebują, aby poszli dalej. Tak jak teraz ja Was zapraszam do kursu, bo to jest niezbędnik tego, abyś mogła wejść na kolejny level dziesięć, piętnaście, trzydzieści w swoim biznesie i mając, doprecyzowując tą sprzedaż do poziomu niuansu, abyś była gotowa na tą ekspansję napływu masy klientów, której już nie obsłużysz tylko na spotkaniach jeden na jeden, tylko już będzie trzeba stworzyć ekosystem biznesu, który potrzebuje pomieścić dużo, dużo więcej gości i w tym kursie tego Cię nauczę. Jak stworzyć taki ekosystem biznesu, w którym po-, pomieścisz masę klientów idealnych, z którymi stworzysz dialog bez, bez, y, kosz-, nie, nie kosztem kolejnych godzin pracy jeden na jeden. Kochane, uciekam, cudownego dnia. Link również kursu mamy w bio i ja lecę dalej i do zobaczenia, do zobaczenia jutro. Buziaczki, pa, pa.